Hej, tu znowu Bogdan, a to kolejny odcinek Europy Universalis. Dziś ponownie po raz trzeci jest Lupus.
Witam, witam.
A planujemy dokonać inwazji na Yarkand oraz Jaunpur. Jest to dość potężna wojna. I nie wiem, czy nie zmienić opcji ataku na Ming. Ale chyba jednak zostanę przy, przy tym Yarkandzie. W poprzednim odcinku zrobiliśmy tak, że atak, był jakiś atak? Był koniec wojny z Korcinem i z Oiratem, który zniknął w stu procentach z mapy. Stabilizowałem mój kraj. Umarł mi król. U Lupusa nie działo się chyba nic szczególnego.
Nie, tylko overextension redukowałem i budowałem sobie.
Tak, warto też wspomnieć, że perspektywa Lupusa jest u niego na kanale. Link w opisie, serdecznie zapraszam.
Dziękuję, a ja zapraszam moich widzów do ciebie. Też jest link pod y, filmikiem.
Bardzo dziękuję. A ja właśnie kończę korować moje prowincje zabrane Oiratowi. Dumna Polska podąża przez Syberię. <laughs> Jak to wygląda? No co znowu? Mary Read. Co to jest za event? Nie chcę się doczytać, bo to jest w języku angielskim. Admirał... O! Admirał... Czy to będzie... Mam do wyboru pięćdziesiąt punktów administracyjnych albo admirała Mary Read. Nie wiem, czy go wziąć. Myślę, że spróbuję. Punkty to jest parę miesięcy. Myślę, że go wezmę. Kim ty kurna jest?
Mhm. A jest napisane, ile ma tradycji albo cokolwiek?
No właśnie nie wiem, czy to jest... Nie. To nie jest taki generał. Wiesz? Chyba, chyba, że muszę odpouzować, żeby się dotarł do mnie.
Może to doradca po prostu.
Chyba doradca. Tak, bo to nie generał, tylko admirał był. Yy, napięcia religijne. Nie wiem, spróbujmy, najwyżej wzrosną tam. Chyba nie. W takim razie doradca. Nie widzę. Admirał, w czym on może być?
W tej zakładce militarnej może będziesz miał wypisanych.
No właśnie nie ma. Halo. Nie wiem, gdzie on trafi. Jest! Aha, admirał to jest człowiek, który dowodzi flotą. To w sumie logiczne. Admirał. Dobrze, że mam flotę wojenną, który by mi się przydał. Fajnie. Miło go. Mogą wziąć te punkty. Następny raz będę pamiętał. Okej, ja jestem już obstawiony na granicy. Yy, mam tam parę ładnych tysięcy, ale nie mam znowu kim walczyć. Ilu mogę mieć dowódców? Dwóch na dwóch. Uff, admirał mi zabiera punkty. Aż go zwolnię z wrażenia.
Bardzo się przydał, bardzo mądry event i przydatny dla mnie. O, populacja. Dwugwiazdkowy, myślałem, że jedno. Bym się zastrzelił kompletnie. Bogdan, jak ty potrafisz dowodzić? Dwugwiazdkowo, okej. Może nie umrzesz w czasie tej wojny. Przydałoby się zwiększyć stabilność w moim kraju. Okej. Jesteś gotowy?
Yy, tak.
Do ataku?
Tylko poczekaj. Jakieś dyrektywy dla mojej armii, gdzie mają iść?
E, jak wygląda fortyfikowanie wroga? Gdzieś tu miałem... O, tu są forty. Mm, mm. Nie wiem, czy dasz radę sobie z jumpurem. Więc
No, pewnie średnio.
poleciłbym ci od wschodu zajmować te pojedyncze prowincje, tak? Od Kobdo, Hami, potem tak od wschodu iść, iść.
Okej.
Prestiż czy podatek? Podatek może Wałdan sobie wezmę. Prestiżu mam dziewięćdziesiąt dwa aż. Narodził mi się ktoś mega mocny. O. Następca tronu sześć pięć pięć.
Ładnie. Prawie tak fajnie jak mój Olbracht.
Kto?
Jan Olbracht, sześć cztery cztery. Ale jest na tronie polskim.
O, tak. Będzie się nazywał. Bo czemu nie? Może być. Bardzo świetna nazwa dla następcy tronu. Polecam.
Czekaj, mam fajny evencik.
<laughs> Luknij sobie następcę tronu.
Okej. Poświęcę pięć punktów prestiżu, ale nie będę miał już claima na Gdańsk.
Gdańsk jest mój.
No właśnie, dlatego poświęcę te punkty.
Okej.
A twój dziedzic? A, ładnie, ładnie.
Mm. Świetny. Dziedzic. Bogdan Wilk, prawie Jan. Ces cesarz. To jest cesarz. To będzie cesarz mojego pięknego narodu. Ach. Polska jest królestwem? Chyba tak.
Tak, tak.
Developmentu ma zbyt mało.
Ty już masz imperium?
Mhm. Już uuu. Ho, ho. Jeszcze troszkę. Yy, to co? Bijemy się o... O... O kraj Jarkendu. Mm. Wow. Początkowa klatka, musiała gra przeliczyć wszystko, jak będzie wyglądać. Wyruszacie tu, wyruszacie tu. Okej. Myślę, że wojna nie powinna sprawić zbyt dużo problemu.
Problem może sprawić moja stabilność i bunty, które wybuchną w kraju. Chociaż przy tym poziomie manpowera, gdzie jest on maksymalny i, i takiej ilości wojska. No jednak nie. Polacy dzielnie zdobywają prowincje, okupują, latają nad nimi. Co to jest? Sokoły? Tam?
Orły, sokoły.
To jest wal-, walna głupa, na Syberii nie ma sokołów. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wypowiadam się, bo się nie znam.
Nie wiem też. Ale polskie orły są.
No, na pewno. Polski orzeł biały w ogóle na godle. Grałeś kiedyś Polakami?
Yy, na YouTubie nie.
Ale ogólnie. Tak o.
Ogólnie tak.
I, i wybrałeś opcję z Litwą Unii, nie?
Tak.
I tworzyłeś Commonwealth.
Oczywiście.
Aha. Jest też, wiesz, opcja integracji kraju.
Ale to zajmuje od grama ciut ciut.
Na pewno, ale co ładniej wygląda napis Commonwealth na pół świata, czy napis Polska na pół świata?
A no tego.
Czemu Węgry wzywają mnie? Aj. Nie, nie idę. Jestem obrońcą wiary, ale nie idę na tą wojnę.
Węgry z kim się biją?
No z Austrią, a mi się tam, wiesz, jak chce bić.
Aha.
Dokładnie.
Poza tym... A nie, myślałem, że byś miał trusa, ale to nie po tej stronie walczyłeś.
Mm. To w żaden sposób mi nie zgroziło, tylko straciłem tytuł obrońcy wiary. Mogę go sobie kupić ponownie. W sumie czy...
No.
Znaczy mam tego. Yy, misjonarza dodatkowego.
Mhm.
Przydaje się.
Uważaj się, nasi wrogowie łączą w jeden duży stak.
No niech spróbują zaatakować. No i w ogóle mają technologię w plecy.
Wow, po mnie idą.
W stosunku do nas. Dasz radę sobie z nimi?
Nie pamiętam, jaką mają technologię.
dziewiętnastą.
O, dziewiętnastą, powinienem.
Bo ty masz tu dość mało wojsk.
Słucham?
Mało wojsk masz, mówię. Troszkę.
Yy, osiemnaście tysięcy.
Właśnie się cofnęli chyba. Przestraszyli się potęgi Polski. Potęgi Orła Białego. Też bym się bał. Astrachań, przejdź do ofensywnej. Bo jak nie... Jak ty masz w focus? Offensive, proszę. Nie supportive. Odwołaj dyplomatę z Kuby. Kuba mi jeszcze w żadnej wojnie nie pomogła. Dziwne. Proszę przesunąć się na następny fort. Gdzieś doszło do bitwy? Nie. Mają tu dziewięćdziesiąt tysięcy wojska.
Tak jest.
My mamy sześćdziesiąt, y, siedemdziesiąt osiem. Właśnie się rozbi... Atakują. Dobra. Ten fort mógłby paść.
Stój. Boli brak spacji.
Chcesz ci pomóc?
Nie wiem właśnie, czy się zdołam utrzymać. Jeżeli chodzi o to. Tak, y, zdołam ich pokonać, chociaż idą ich posiłki. Idą także moje posiłki.
No ja też już tam powoli ruszyłem.
No ja na Force Marszu biegnę dwoma armiami. Powinienem dać radę to wygrać. Mam więcej morali, więcej dyscypliny. Tak, zwyciężę. Doszły posiłki.
Dobra, to ja już jednak tam nie idę.
Jarkent nie już jest rozłożony na łopatki. Nie, myślałem, że rozbiłem ich wojsko w pył. Byłoby zbyt piękne, żeby prawdziwe. Proszę przegrupować w tarasie. A tu jest część wojsk z zachodu. Właśnie stąd. Część wojsk, które dalej oblega. Noże niepodległościowe Astrachania. Ciekawe, kiedy wybuchną. Chciałem jakiś bunt jeszcze w kraju aktywny. To jest dość ciekawa kwestia. Mam. Wolność Holsztynu. Jacyś fanatycy religijni. Czy ich nie rozbiłem? A, rozumiem. Zdarza się zostawić jedną prowincję. Japonia wybuchła.
O!
Co takiego?
Mam casus belli na ciebie.
Za.
Imperializm.
Polecam. Aha, to już jest ten czas, kiedy wchodzi imperializm. To jest fajny casus belli.
Tak, bardzo. Podoba mi się.
Admirał Aniboni. Nie, ja już się na admirała nie nabiorę. O nie. Nie chcę idei, chcę technologię. Dobra, muszę rozbić w końcu te bunty. Dadzą sobie radę bez dowódcy? Powinni. Dadzą. Okej. Stabilność mamy na plus zero. Coś, coś... Aha, oblężenia. Tu, tu. Naj, najgorszym, co jest w tej grze, to jest podbijanie tych wszystkich prowincji, które są bez fortów, nie? Bo to musisz rozbić te swoje wojska i iść po każdym po kolei i przesuwać i przesuwać. Tak tego nie lubię.
Ale nie jest tak źle. Kiedyś to trzeba było dłużej czekać na podbicie, a teraz tylko miesiąc.
Bo teraz są forty, nie? A kiedyś było tak, że każda prowincja miała jakiś tam fort. I to trwało.
Mhm.
Okej, no ja zaraz będę znowu jednolity religijnie. Tubylcy wybuchli.
Ja ci może te wszystkie prowincje pod oblężenie oddam, co?
A, jak wolisz. Możesz teraz, możesz później. Tak ze wschodu raczej nic nie zabiorę prócz tej jednej prowincji, która mi mąci troszkę wygląd. Co to za sześć tysięcy?
Wow.
Nie, dwadzieścia coś, okej.
Wbijamy się w ten Jarkand z każdej strony.
Okay. Mhm. Tu mi coś się dziwnie wojska podzieliły. No, idź dalej.
I stack wipe.
Ślicznie. O, ja też się wbiłem nawet. Nieumyślnie. Idąc na ich w kolejny fort. Zrobimy tak, zrobimy atak tu, potem tam, potem ruszę na... Nie mogę na Jaunpur, więc... Nie wiem nawet. Te małe prowincje muszę oblegać. Tak jak powiedziałem, nie lubię. Oj nie. Powiem ci, że bardzo miła sesja nagraniowa i przyjemna wyszła. W dzisiejszym dniu.
No też mi się podobało.
Szabeka.
O, ich stolica została nieoblegana.
O, chyba tworzą najemników. Coś mi się wydaje. O, ich stolica bardzo słabo ufortyfikowana. Pierwszy poziom. Nawet bardziej niż bardzo słabo.
Tak, zaraz padnie.
Misjonarz odniósł sukces, plus siedem. Już nie mam nawet co nawracać. Co to się podziało w tym kraju?
I już oblegasz stolicę.
To o mnie źle świadczy, że nie mam co nawracać. To znaczy, że moja ekspansja spowolniła. To jest bardzo nawet.
Yy, uważaj, Jampur idzie od południa.
Czy mam się go bać? Jaką wy masz technologię? dziewiętnastą. Idą w ciebie. Poradzisz sobie?
Nie, stoją.
Aha, okej.
Chyba że idzie coś innego niż...
Znaczy ja już za chwilę podbiję ten forcik i już będę mobilny.
Na północy jest Jarkand dwadzieścia trzy tysiące.
Mówię, że najemników stworzył. Ja mam tam trzydziestkę podeślę, zaraz rozbiję to.
Tak? Bo już ja miałem tam iść. <laughs>
Astacha nie chce orle walki. Lupusoland. Czy kiedykolwiek on mi pomoże w wojnach? Coś wątpię. Chyba kiedyś pomagał mi z Wielką Brytanią w walce. Chyba tak było.
Zupełnie zapomniałem o tych Czechach. Nie, Śląsku.
osiemdziesiąt cztery procent oblężenia. A co tam w Czechach jest? Aha.
E, nie, Śląsk. E, już mają dziedzica.
Tron.
Już po ptokach.
U. I po Węgrach.
Widzę.
Węgry?
No spójrz.
A, nie istnieją.
Mhm. Będziesz teraz Serbię miał do bicia.
No. Ale całą granicę tą Węgry i Otomanów mam już claimy.
Serbia też ma złoto. To Mołdawia? Czy twoje?
Y, To moje, co moje?
Claimy? Mołdawskie czy twoje? Są tam claimy?
Moje.
O.
Y, uważaj się, Jampur prze... przeszedł.
Tam jest. Dobra, ja jestem mobilny jedną armią, więc mogę przypuścić atak.
No ja też bym się mógł wbić, tylko że to jest w górach.
Hmm.
A osiemnaście tysięcy nie wiem, czy starczy.
A z reguły nie patrzę na teren, wiesz? Coś... Nie, nie, mocno mnie nie bolą tereny. Moje wojsko jest tak dobre. Ta, ta, ta siła wojska.
No to i ja się spróbuję wbić.
Czy ja im zro- zrobiłem Star Wipe? Chyba tak.
Tak zrobiłeś.
O, jak miło. Astrachań nie chce pomagać mi w tej wojnie. Pewnie dlatego, że mają dziewięćdziesiąt siedem procent poczucia wolności. I tak nie będą wolni.
Prawdopodobnie. No niestety. Jestem szybki i martwy.
A ja już jestem. Zobacz. Już ci... Przegrałeś tą.
Wycofałem się.
Ej ty, przecież zdo- zdążyłbym.
Nie ma sensu armii tracić.
No tak, prestiż ma, znaczy... Prestiż jest chyba w imperializmie. Z bitew lądowych jest tak większy troszkę.
Mhm.
Tam się liczą bitwy. No, i nie ma. A nie zrobiłem Star Wipe'u. Pewnie przez teren. Czemu ja nie mogę się tu ruszać? Aha, bo to jest y, Wasteland.
Trochę mylące teraz jest, jak on jest kolorowany, nie?
Mhm. Ale to fajniej wygląda.
Był taki szary, to było wiadomo, o co chodzi.
Dokąd się wycofujesz? No tak spytam.
Do tego tobykty. Tobykty.
Mhm.
Już mogę wracać.
Albo się zdarza, że coś do swojego kraju cię wycofuje.
Nie, nie, ale to wycofanie to było... ja kliknąłem.
Mhm.
Także nie będzie tak źle.
Ja by chciał pokoju. A najpierw bym chciał pobić... To, to ten drugi kraj. Jampur. Nie wiem, ile macie złota w ogóle w skarbcu? Mało, trzysta pięćdziesiąt. Ale wiesz, jak działają protektoraty? Troszkę? Liznąłeś tego tematu?
Mniej więcej.
Mógłbyś przybliżyć?
Coś jak bycie wasalem, tylko że...
Nie można anektować go.
Takie jak... Tak, to, to też. Nie można anektować. Można od niego żądać ziemi.
Mhm.
Ale jeżeli się zwesternizuje albo coś w ten deseń, to się uwalnia.
Aha.
Tak przynajmniej mi się wydaje.
A jak to żąda ziemi? W jaki sposób?
Jest chyba jakaś interakcja, że po prostu wysyłasz do niego dyplomatę, mówisz oddaj ziemię jej.
Tak? I ma oddać.
Tak, tylko mu tam chyba Liberty Desire skoczy, albo coś ten deseń.
Tak bardzo ktoś by się tym przejął.
No.
<laughs> Tak, zgranie ordą pewnie jest troszkę bardziej trudne, nie?
Póki co tego nie czuję.
Znaczy pewnie trudno było to u Moskwy troszkę powstrzymać od ekspansji.
A wiesz, że nawet nie?
Nie.
Jakoś tak wybierałem momenty, że było chwilę po tym, jak dostała po tyłku.
A, no w sumie ja podobnie. Najpierw ją zaatakował Kazań, potem ją zjadłem ja, potem znowu Kazań, potem ja i potem się bałem Kazania. Bałem się zaatakować go, ale jakoś się udało. Czy ty, Jaunpurze, chciałbyś pokoju już ze mną? Nie chciałbyś, bo... A White? Też nie, bo... Bo jeszcze mało, to zaraz ci fort padnie i już będziesz chciał pokoju. Co z tego, że nie masz wojska? To nic. Tu, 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 tu. To są takie typowe kolosy na glinianych nogach, te wszystkie kraje.
Tak.
No to głównie technologia ich boi, boli.
Mhm. Koszt mają dużo większy, żeby skoczyć technologią.
Fajna jest ta opcja Western Arm State, gdy grasz na multiplayer i masz sojusz z krajem zwesternizowanym i powyżej bodajże stu pięćdziesięciu relacji masz o dziesięć procent tańsze technologie. To jest fajne.
Tak.
Mega dobre, można...
No ale na single player to jest bardzo ciężko zrobić.
No na pewno, bo tamten kraj musi też z tobą polepszać relacje. Musi być to po obu stronach te sto pięćdziesiąt na plusie.
Tak? A nie tylko od strony tego, no nie wiem, niezachodniego kraju?
Mhm. Nie, po obu stronach.
Aha.
Dlatego bardziej problematyczne.
No to kiepsko.
Mogę wziąć ideę. Mam dwie idee na offensive. I w sumie nie wezmę żadnej. Czemu mi tak spadło le legitimacy? Niby mam na plus. Strasznie mi spadło.
Wow.
Coś stało.
Zobacz, co się z Węgrami stało.
Istnieją? W ogóle? Istnieją. Austria przyszła?
Mają... Jedną prowincję tylko mają.
Yy, jak, jakie masz relacje z Węgrami?
Um, minus pięćdziesiąt pięć i są do mnie wrogo nastawieni.
Co ty na to, żeby wysłać im jakiś prezencik, polepszyć relacje, zrobić wasala, oddać kory, anektować?
Nie wiem, czy to się da aż minus pięćdziesiąt pięć na, na relacjach.
Znaczy, plus sto możesz na tym. Na tym uzyskać. Wzięliby sojusz, Maja, za, zagwarantowałbyś im niepodległość, jakiś prezent pieniężny. Mi się wydaje, że osiągalne.
Słuchaj, jakbym miał im dać... O, czekaj, mam fajny event.
Dobra, a ja chyba spisuję z Jaunpurem. Tak, chcą.
Czekaj, wezmę na sekundkę pauzę. Diplomatic Relations plus jeden. Aggressive Expansion in Impact minus pięć procent. Fajnie. No, a propos Węgrów, to ja mam y, możliwości na sojusz minus trzy tysiące.
Bo masz prowincje ich narodowe?
Opinia na Węgier na temat Polski, wrogi stosunek do Polski i trust.
To tak średnio. Znaczy, opinię to byś zmienił. Czyli te i wrogi stosunek tak, żeby się zmienił. Więc to nie jest jakiś wielki problem. Pozostałe.
No i jest minus tysiąc za trust.
Teraz, czyli zaufanie, tak samo by się zmieniło na... Chyba na relacjach. No, ale zobacz, jak teraz idealnie możesz kory oddawać, nie?
Mhm.
Jak tam wygląda ich mapa dyplomatyczna? No. Chociaż w sumie nie tak dużo jest tych kolorów. Troszkę Austrii, troszkę Serbii. Masz administracyjne technologie, więc masz szybsze korowanie i tańsze.
I troszkę mnie.
Więc nie wiem, czy to jest tak konieczne. Znowu czas popłynął dość szybko. Ale jednak wolałbym dzisiaj skończyć tą wojnę.
Okej.
Aby to zrobić, jakbyś mógł mi pomóc zająć tę prowincję obok Astrachania i, i przekazać mu pod okupację.
Dobra, już.
Chcę go napompować troszkę w tej grze.
Okej. Już moje armie tam biegną.
No to miło z ich strony. Moje... O, Noga i stolica w ogóle kraju niegdyś pięknego. Dziś prawie nieistniejącego. To ma sojusz z Delhi.
Wow, jakieś bunty rozniosę.
O, to nie mój bunt.
Przypadkiem.
Jarkędce. Jarkędkie? Bodajże tak to jest poprawnie. Po polsku. Polski język, trudny język.
Polska języka.
Podobno naj, najtrudniejszy na świecie.
Trudna język.
Jeden na pewno z najtrudniejszych na świecie.
Mhm. Tylko ten mandaryński jest trudniejszy moim zdaniem.
To coś podobne do, do, do chińskiego, nie? Japoński jakoś tak.
Tak, tak, to jest to dokładnie chiński.
Mhm.
Mandaryński się mówi. Chyba.
Znaczy, to on jest na pewno w zapisie trudniejszy, ale czy w wymowie? Tu można było polemizować.
Yy, masz dialektów od groma i ciut ciut.
Chyba że dialekty.
Bo na północy się inaczej wymawia niż na południu. Tam jeszcze coś inaczej.
Ale to w sumie w Polsce też tak jest, tylko w mniejszym zakresie.
No. A nie, no wiesz, w dużo mniejszym. Co prawda tam na Śląsku się zupełnie inaczej mówi, Kaszuby też, ale na przykład Suwalszczyzna, Mazury, Warmia, a Warszawa to praktycznie tylko lekko akcent się różni.
Czemu Ast- Czemu Astrachań nie chce przyjąć ziemi, które mu oddaję? Czaisz? Przekazuję mu pod okupację. On mi je oddaje.
No.
Okej.
Ale dzikus.
No. Nie, to nie, to ja się napompuję. Maski bzy. Overextension zbite, więc mogę.
Tylko nie zrób takiego błędu, jak ja miałem w serii ze Szwecją.
Proszę.
Zrobiłem client state i zacząłem im to sprzedawać.
Sprzedawać? No to prestiż sobie zjadłeś.
I to dość poważnie.
<laughs>
A zrobiłem sobie taki fajny land na północy Włoch, nazwałem go Pizza.
Mm.
I potem miałem minus chyba trzydzieści prestiżu.
Dobra, ja już widzę swój pokój. Dziękuję za wojnę. To będzie kosztować dziewięćset punktów dyplomatycznych. Nie. Pewnie skorowanie tego będzie mnie kosztować dziewięćset punktów. Nie.
Też nie mało.
Ale może? W sumie.
Dobra, teraz ta moja armia ma czarną flagę i muszę się wycofać niestety.
Do samej Polski. No ja mam co nawracać w końcu. O pięć procent spadła mi jedność religijna. Ale kraj ładniej wygląda. Polecamy taki kraj. Co ty na to, aby w tym miejscu się pożegnać? Co?
Okej.
dwadzieścia parę minut. Się wydaje, że to taka optymalna długość.
Tak. No, w sam raz.
Idealna, więc bardzo dziękuję wam za uwagę. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie do Lupusa, link w opisie. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, w którym Szwecja urosła i to dość ładnie. Nawet ładniej niż ładnie.
O tak, cofnę mapę i to też u siebie pokażę.
No, ja zawsze cofam. Tak więc yy, dziękuję za uwagę.
Proszę.
Na razie, do zobaczenia, no i pa pa. Ze mną był Lupus, ja byłem Bogdan.
Dzięki. I na razie.
Cześć.